Cześć, dzisiaj chciałem Wam pokazać wiązanie zestawu spławikowego na podlodówkę, gdy wybieramy się na podlodówkę. Więc tak, musimy mieć wędeczkę, no to każdy chyba wie. Wędeczkę zwykłą przełożyć przez przelotki, ja mam taką, o, fajną. <laughs> Dobra, taki komfortowy zestaw, który nam się nie powinien rozwalić. Więc tak, od razu mówię, co będzie potrzebne. Stoperki, jakie tam chcecie już. Czy może być nawet ciężarek. Ja tam używam stoperków. No to wiadomo, spławik różne można mieć. Można mieć o taki na gumkę. Takie coś. 1,5 grama. Ja osobiście preferuję Jacksony. Jackson, przepraszam. O takie jednogramówki. One są przelotowe normalnie. I co jeszcze? No tam ciężarki, jakaś żyłeczka na przypon, haczyk, no i śrucinki oraz krętlik. I to by było na tyle. Dobra, najpierw nawijamy stoperek. To stoperki raczej powinniście wszyscy wiedzieć, jak się nawija to. No chyba specjalnego tutorialu nie trzeba robić. No, przekładamy. Jak już mamy przełożone, to może ciągniemy. Możecie sobie na każdym filmie praktycznie zobaczyć. Dobra, jak już mamy ten stoperek założony, to nakładamy spławik. Dobra, spławiczek już jest. Stopuje nam go stoperek. I teraz tak. Preferuję, no tu powinien wyjść krętlik, ale ja preferuję podłożenie czegoś pod niego. Na przykład małego ciężarka. No, ale najfajniejszy sposób to jest koralik gumowy. Ja takiego koralika nie posiadam, więc wezmę sobie, o, jak macie do spławików stałych, to normalnie, to bierzecie taki, o, żółte coś, no to i po prostu sprawdzacie, jak wam najdzie. Ok, ten jest fajny, biorę. Nakładam go po spławiku. Kurde. O! Po spławiku nakładam go na żyłkę. Dobra, on chyba... O, Boże, nie wszedł. Dobra. Weszła nam ta gumka. Teraz krętliczek, no to wiecie, jak krętlik wygląda, zwykły, bez agrafki. I no, wiążemy. Ja tam wiążę zwykłym węzłem spinningowym. 4 obrociki wokół.
Raz, dwa, trzy, cztery. I przez dziureczkę przekładamy. Dobra, przez dziureczkę przełożona. O, teraz normalnie. O, wiążemy. Tak. Trzymam krętik. Ok. I tą gumkę żółtą. Ja mam akurat żółtą, nie mówię. Ją nakładamy sobie na krętlik. Przynajmniej ja polecam tak sobie jedną stronę, bo nam, no to nie jest spinning, mówię wam od razu. Co my, jeżeli idziecie na podlodówkę. Ja sobie nakładam na jedną część. O, tak to wygląda. A druga niech już się obraca. Ja to tylko robię, żeby nie osłabić węzła. O Jezus. I tutaj już mamy normalną. No, pierwsze kroki. Teraz tak, trzeba zrobić przypon. I przypon trzeba zrobić tak, że bierzemy wyżyłkę na przypon. Bierzemy ją, bierzemy tutaj. Jaki kawałek chcecie? Ja nie biorę aż takiego super dużego. Nie wiem. Jakiś taki, o. To jest jakaś stara jakaś żyłeczka. No. 15-20 cm, nie więcej. Nie więcej. Przekładamy z jednej strony. I uważajcie tak, żeby wam żyłki starczyło, nie? Na ten przypon. Przy tym słupu, przy słuple, jak będziecie robić. Ja no jest trochę za mały kawałeczek tego przyponu urwałem. Od razu ten. Ale się urwie. Jak będzie za dużo. Przepraszam, że tak wszystko robię w zębach, nieprofesjonalnie. No, nie chcę mi się robić inaczej. To zazwyczaj możecie sobie pod coś podłożyć tą jedną część żyłki, tak żeby wam nie przeszkadzała. O, spadło mi. A, kurde. Dobra, coś tutaj na chwilę wam podłożę. O, to pod tę miseczkę. Też 4 obrociki. 2, 3, 4 i do dziurki.
Ok, siedzi. Teraz szybko zaplątujemy. Dość mocno, powiem. Ok, zaplątany. Jeszcze tylko tutaj naciągniemy. Dobra. Niepotrzebną część zjemy. Ja mam taki dość długi przypon, ale to pamiętajcie, że jeszcze przyjdzie haczyk. Haczyk ja używam, jeżeli sam robię przypony, to używam haczyki z dziureczką. Takie czarne, znaczy takie. Ja używam niebieskich lub czerwonych. No gdzie jest mój haczyk, no. Dobra. Na potrzeby filmu wezmę sobie nowy haczyk. Haczyk niebieski. Myślę, że kupiłem na gruntówkę, ale trudno. Takie o haczyki. Na końcówkę jest tutaj. No to powiem wam, że normalnie wędkarze to robią sobie. Może jeszcze gadżeciarzem, możecie mnie tak nazywać, że ja robię nie ludzko, czy coś tam w ogóle, nie wiem, jak chcecie. Ja robię po prostu tak, jak mi się podoba, jak ja to sobie wymyśliłem. Możecie mieć do mnie pretensje, możecie sobie, nie wiem co, żyły podcinać. Ja mam szczególnie wszystkich w dupie, jeżeli nikt mi, jeżeli po prostu. Słuchajcie, ja robię tak, jak ja chcę. Ja nie robię pod potrzeby filmu. Ja robię tak, jak ja uważam za stosowne. Oj, przyponik mamy cac. Naprawdę. Cytat, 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 cytat. No i co, praktycznie tu przyjdą jeszcze ciężarki. Ja już nie będę tych ciężarków na filmie zakładać, bo to jest niepotrzebne. To wszyscy wiedzą, jak ciężarki zakładać. Więc tak, przeanalizujmy. Gumka, spławiczek, krętlik, przyponik ładny robimy i haczyk. I do tego dojdą ciężarki. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Możecie subskrybujcie, łapka w górę, jak tam chcecie. Żegnam Was.